Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Radek, a my kontynuujemy nasze dosyć dziwaczne przygody w Lost in Random. Teraz po kilku rozmowach, które przeprowadziliśmy i rozwiązaniu kilku questów pobocznych, udamy się na rozmowę z kolejną z władczyń tego szalonego, przepełnionego wojną miejsca i mając nadzieję, że ta rozmowa również potoczy się nie najgorzej. Wiemy już, że tutaj łatwo stracić głowę tak naprawdę, biorąc pod uwagę rozkaz, który słyszeliśmy w poprzednim odcinku, wydany jednej z osób, które tutaj zajmowały się usługiwaniem tejże oto osobie, jak widzicie, pięknej osobistości. Zobaczmy, co ma ona do powiedzenia nam i miejmy nadzieję, że to nie będzie nic złego.
You, you may approach.
Okej, dziękujemy, że możemy podejść. Cześć, nazywam się Iwan. <laughs> Po prostu od tego zaczniemy.
No, no, this simply will not do. That is not how you greet a duke, child. Leave and return only when you can greet me properly.
A, to była bardzo krótka rozmowa, muszę powiedzieć. Musimy się nauczyć w jakiś sposób, musimy nauczyć etykiety, tak? No dobrze, może ty nam coś powiesz o etykiecie w takim wypadku, pani Friodoro.
Hello, darling. You're a long way from home, aren't you?
No tak, w sumie to tak.
Poor dear. Well, I hope you find what you're looking for. Run along now.
A etykieta? Może byśmy tak się nauczyli czegoś?
Hello, darling. You're a long way from home, aren't you?
Hi.
No, no, darling. That's not how you address a superior.
O, dokładnie, może teraz nas czegoś nauczy.
In this kingdom, whenever you meet someone of a higher station, you must always begin by saying, begging your forgiveness, sir or madam.
Czyli dopiero kogoś spotykamy, ale już przepraszamy, tak naprawdę.
There you go, darling. Now go on, run along.
Okej, jest coś, czego się nauczyliśmy, ale pytanie, czy to nam wystarczy.
I never.
Może nam ktoś powie tutaj jeszcze coś dodatkowego.
Look at you. You're the spitting image of an unskilled laborer. Perhaps a chimney sweep?
Tak, kominiarzem, dokładnie kominiarzem jesteśmy. <laughs> A ty jesteś z kolei idealnym odzwierciedleniem dupka.
Well, I never.
Aha, no to mogło się faktycznie nie skończyć zbyt dobrze. Spróbujmy jeszcze raz.
Look at you. You're the spitting image of an unskilled laborer.
Życzyłabym sobie, żeby porozmawiać z Duke'em na temat wojny.
Perhaps a chimney sweep? Child, child, no. You simply can't address people this way. You must always use their titles. For example, I am to be addressed as my most esteemed lady, and the Duke is Your Imperial Majesty, rightful Lord of Freedom.
Okej, tytuły są ważne. Okej, przynajmniej znamy jego tytuł, to zawsze coś.
Without the right titles, none of us can possibly be expected to respond to you.
Będziemy mogli trochę lepiej to wykorzystać, mam nadzieję teraz.
It's a simple matter of respect.
<laughs> Dzięki, dziwaku. Dobra, bądźmy mili, nauczyła nas czegoś, czego chcieliśmy się nauczyć, więc to jest jakby pozytywne, co zrobiła.
You're very welcome, little lady.
Więc nie ma co być niemiłym. Dobra, tutaj widzę jeszcze jeden wykrzykniczek.
A pleasure to make your acquaintance, child. Look at you, child.
Marjorie von Foyt.
Why, you might as well be dressed in rags. Who Who are you, and what brings you here?
Musimy wybrać coś mało. A, mam tylko jedną odpowiedź. Chciałbym mieć audiencję z Duke'iem.
Oh no, child! That is not how you introduce yourself in conversation.
No oczywiście, że nie.
You must always curtsy first.
Okej. W ten sposób?
Oh no, heavens no! You want just a slight bob at the end, child. It's always so unseemly when a lady goes down too far and then snaps her head up like a drinking bird.
Okej.
Here.
Okay. Bardzo ciekawe porównanie, muszę powiedzieć. Aha, w ten sposób.
Oh, wonderful, wonderful, yes. Perfectly wonderful. Now, what did you want to discuss?
Możesz mnie nauczyć trochę etykiety?
Oh, heavens, yes, I could. However, I won't.
Aha. To bardzo niemiłe ze strony Marjorie.
I'm much too important to be a schoolmaid to some roustabout.
No chyba i tak się nauczyliśmy już trochę. Może nawet będziemy w stanie coś powiedzieć do Duke'a, zanim nas wygoni za kompletny brak manier. <laughs> Te maniery w tym miejscu są trochę straszne. Ale dobra, spróbujmy. Panie Duke'u, nie pamiętam, jakie tam było jego cała nazwa, ale najpierw musimy się pochylić.
You may approach. Yes.
<laughs> What's up, Duke? <laughs> Nie. Begging your forgiveness, pytam się, że to jest opcja błagając o kawałek twojego ciasta, ale nie, my błagamy o twoje przebaczenie.
So.
<laughs> You fancy person też jest dobrym wyborem. O, wielki zjadaczu ciastek. No, to myślę, że nie zadziała. Może jednak użyjemy imperialnej Majesty. To ładnie brzmi jednak.
Oh.
I teraz możemy powiedzieć coś więcej. O, możemy nawet dalej uderzać w to. <laughs> I'm also princess. <laughs> Może przestawmy się jednak z grzecznością i respektem.
Well, well, now. Finally some respect around here. <laughs> Well met, Lady Even. What brings you to the company of the Duke, the one and only rightful ruler of Threedom today?
O, no i dobrze. Tak, to jest najważniejsze pytanie właśnie, które chcemy poruszyć. Czy możesz mi powiedzieć coś na temat mniszki?
Our old bodyguard. Oh, heavens, what is there left to say? She protected us until she didn't, and my dear father paid the price. I haven't heard from her since. She's dead and gone, I suppose.
No nie do końca. Ona właśnie żyje.
Oh, good for her. I should send her a cake. Only we haven't one to spare, you understand. But no, I couldn't possibly leave the castle. The horrors of war wait outside, child, and I can't have my people remembering them.
No, rozumiem. Totalnie wiem, o co chodzi. To nie tak, że strach czy coś, tylko to dla ludzi jest wszystko robione. Czy mógłbyś mi zamiast tego dać w takim wypadku coś, co mogłabym jej pokazać, żeby jej pozwolić łatwiej przypomnieć sobie, co wydarzyło się?
No, no, out of the question. I have only your word that she's even alive, and we've just become acquainted.
A to z kolei zaskakująco ma sens, co on powiedział.
All right, I, in my infinite wisdom and appetites, have decided to do you a favor.
Dobra.
I will give you something of extreme value if you will in turn do me a favor first.
Brzmi jak coś, na co możemy się zgodzić, ale co mamy zrobić właśnie, dokładnie.
There is a portrait of me here. Certainly you've noticed my beauty, my handsomeness, my regal demeanor.
To jest to, że on mówi z takim akcentem. Ja ochotę mam też mówić w ten sposób, cholera jasna.
<laughs> I own I was my father, his favored child. However, part of the painting is missing.
O nie.
When we split our lands after my father died, the Count took control over the old royal nostalgium.
<laughs>
I'm sure the second half is there, and it proves that I was father's favorite.
O, Nostalgium, byliśmy tam obok. Nie mieliśmy klucza.
Return with it to me, and you shall be rewarded.
A dostaniemy klucz? Bo bez klucza tam się ciężko będzie dostać. Czy naprawdę w ten sposób żyjecie?
What other way is there to live? What, as a commoner? <laughs> We've already got plenty of them, I'm afraid. But there's only one me. I owe it to my people to be the most me I can be.
Boże, jak dobrze, że ci ludzie go mają.
Pass me some sweets.
Co by poczęli bez niego, no nie?
<laughs>
Jak tam się wojna toczy? <laughs> To jest casualowe pytanko.
What is there to say? The dreadful thing drags on, my insolent siblings refusing to give any quarter. But they'll come to their senses at some point and surrender. But until then, sweets do make the time pass more pleasantly, don't you agree? <laughs>
To miałoby sens. Niestety ja osobiście jestem na diecie w tym momencie, więc raczej nie pokuszę się o żadne słodycze, ale za to jak najbardziej rozumiem. <laughs> Dobra, jak twój ojciec umarł?
Well, I didn't kill him, if that's what you're asking.
To jest nieprzyjemne pytanie.
I found him dead, with the murder weapon still sticking out of him.
O, ała. Co się stało z tym właśnie narzędziem zbrodni?
Oh, you know how things grow legs and walk off sometimes, metaphorically speaking.
Tak, totalnie. A, okej.
I think one of my lovely wives told me someone locked it up on father's robot's head.
Już myślałem, że naprawdę chce nam wmówić to, że sobie narzędzie zbrodni wzięło i urosło nogi.
Giant beastly thing. <laughs> I'm afraid that robot is long gone. Probably turned to scrap by now.
Jestem przekonany, że ten robot dalej istnieje. Nie ma opcji. Gdzie mogę znaleźć ten obraz?
In the Nostalgium, on the Count's land. I'm sure that wicked brother of mine keeps it there, and it will prove that I was always father's favorite.
Interesujące.
No dobrze, to w takim przypadku zabieramy się do działania. Tam <laughs> jako do widzenia. O, się nie spodziewałem takiego obrotu sprawy. Tu już wygoniliśmy osoby, faktycznie. Tu rozmawialiśmy, tu rozmawialiśmy. No, musimy chyba do Nostalgium się udać. Tylko teraz pytanie, Nostalgium było z której strony? Co tutaj jest? Wildcard Hill, tam widzę, że jest zamknięte przejście. Tutaj się ludzie jeszcze nie boją, wystarczająco przynajmniej. Tam jest domena baronowej, ale my najpierw musimy zająć się kwestią, która nas tutaj przywiodła. Tam byliśmy. Dobra, to chodźmy w takim wypadku do Nostalgium. No bo nie ma innego wyjścia. Tutaj byliśmy. Tam się swoją drogą nie świeciło jeszcze to miejsce na rzut kostką, więc coś mniemam, że jak tylko wykonamy quest, to będziemy tam mogli kostkę rzucić i będziemy mogli sobie odblokować kolejne przejście. O cholerka, tylko teraz gdzie mam iść? Czy mam iść tutaj? Trochę się zagubiłem w sumie. O, Royal Nostalgium, okej. Czyli wszystko jest na miejscu. Tylko że my nie mamy klucza wciąż. Siema Mani, mamy trochę kasy, więc dlaczego by ci jej nie oddać, że tak powiem. Co tu mamy najdroższego? Chyba młot sobie kupimy. O, hazard, hazard albo hazard. Są jakieś nowe rzeczy, to mi się podoba. Dobra. Pokażcie mi te nowe rzeczy. Czyli na przykład to. Guard down. To jest jakaś klątwa, która osłabia przeciwników. Okej. 105 stać nas. To bierzemy. Zastanawiamy się. Nie będę jej dodawał na razie do mojego zasobu, bo wciąż uważam, że mamy wystarczająco, bym powiedział, fajne rzeczy już w naszej talii. Ale dobra, czyli nie pójdziemy tam, to na pewno. Natomiast widziałem, że nam się jedno przejście odblokowało tutaj. Bo normalnie byśmy szli sobie tam do właśnie tych terenów, ale tutaj gdzieś było jeszcze przejście. Więc myślę, że będziemy... O, teren baronowej, właśnie. Nie tyle, że do baronowej się chcemy dostać, tylko chcemy klucz. Ten klucz nam jest potrzebny, żeby cokolwiek tutaj zdziałać. Ale się przestraszyłem na niego, Chryste. Czy my tutaj nie byliśmy? My tutaj totalnie byliśmy. O kurczątko. No dobra, to teraz pytanie, skąd my mamy zgarnąć klucz? Zobaczmy. Royal Nostalgium, oczywiście, ale żeby tam się dostać, to my musimy mieć klucz. A żeby dostać klucz, to chyba musimy odwiedzić właśnie Duke'a w takim wypadku, nie? To by nawet miało sens, żeby go odwiedzić. No bo jeżeli on jest jakby władcą tego miejsca, to może go po prostu poprosimy o ten klucz. Może to wystarczy. A w sumie spotkaliśmy też, jakby nie patrzeć, Duke'a. A tamten to był Count, przepraszam.
Describe him
Chcę doświadczyć każdego aspektu życia w pełni. I szczerze mówiąc nie mogę go za to winić. Nie, to bez przesady. Jest jakby najbardziej leniwą osobą, jaką kiedykolwiek spotkałam, ale jednocześnie w jakiś sposób najbardziej potężną. Jest mięciutki i jestem zaskoczona faktem, jak długo wytrzymał. Ale w jakiś sposób potrafi wywołać uczucie lojalności wobec niego. Cholera. Dobra, spróbujmy zrobić to. Wydaje mi się,
That's our Duke. Thanks.
że to chyba go najsensowniej opisuje.
All this information helps even more unstoppable.
Trochę się wahałem między tym a lenistwem. Dobra, będę kontynuować mój quest w takim wypadku. Tylko mój quest napotkał na problem. Mój quest napotkał na problem w postaci braku klucza. Ale dobra, skoczmy szybko do Counta. Tak jak mówię, może on ma po prostu ten klucz i się z nami podzieli.
Mate, let's trade cards.
Hey mate, ale nie mam w tym momencie kasy na to, więc nic nie stradujemy niestety. Nie, tutaj zadajemy to pytanie tutaj, ale...
I love that guy.
A okej, to się cieszę, że go lubisz. A my potrzebujemy w dalszym ciągu klucza. O jak to? Dobra, teraz lepiej od razu. A tam jest jeszcze jedna. Dobra. Duke'u, Duke'u, councie, whatever. Ja nawet nie mogę z tobą pogadać już, okej. Czyli coś czuję. A gdzie jest ten cały misiaczek? On zniknął stąd. No dobra, w każdym razie tutaj nie zdobędziemy tego, co potrzebujemy, więc musimy iść dalej. Przejdziemy więc sobie tędy i pójdziemy... Bo teraz rozmawialiśmy z tym strategiem, tak? Być może ta rozmowa z nim spowodowała, że możemy już rzucić kostką tam w tym innym... A, myślałem, że tam coś jest w tym innym już terenie. Tam, gdzie widać było, że kostka ma być, ale... A może po prostu możemy podejść tutaj. Bo widzę wykrzyknik, ale nie widzę możliwości zrobienia czegokolwiek w tej kwestii. Ani uderzenia, ani aktywowania niczego, więc... No tak, no, klucza po prostu nie mamy, to jest jasne. Ale myślałem, że może uaktywnimy jakąś scenkę, która nam powie coś więcej. Dobra, przyglądajmy się wszystkim rogom i zakamarkom. Aż ten klucz się nam znajdzie. Tutaj chyba się nie da przejść. Nie. Tam jeszcze prawie wpadliśmy pod teksturę. A to dopiero jest straszne. Duke's Domain, Baroness Domain. No tak. No my skoczymy tutaj. Tam niczego nie ma. Dobra, zobaczmy, bo jestem coś czuję, że mogę tą kostką rzucić tam. Więc tam nie mogę oczywiście. Tam coś jest. Tam coś jest. Tam jest klucz, którego nie zauważyłem wcześniej. Na litość boską jestem ślepy. Dobrze. To było po prostu smutne. To nawet szkoda mi mówić, że tego klucza nie zauważyłem, ale mam wrażenie, że go nie było.
Co tu tak ciemno jakoś? Znaczy tam mgła była całkiem spora. Dobra, to teraz lecimy z powrotem szybciutko do tego całego, cokolwiek to tam jest. Widzę nawet wykrzyknik w tle, który nam pomaga w nawigacji. Bardzo miłe. Powinno być więcej tych wykrzykników, pytajników, nawet z większego dystansu widoczne. Jakaś forma, nie wiem, nie radaru, tylko bardziej kompasu. Dobra, kluczyk użyty, bramka otwarta, możemy cisnąć. To oczywiście na 100% czeka nas walka, no nie ma co ukrywać. Tam są jakieś ciekawe rzeczy. Od razu do nas zaczęli strzelać, bez chwili zastanowienia. Ja wolę uniknąć. Dobra, zgarniamy kryształki. Tam oczywiście też kostka musi troszkę nagimnastykować. Chodź do mnie, kosteczko, i rzucamy. Dobra, co mamy? Co mamy? Mamy dwa, to nie jest najgorzej. Mamy też możliwość zgarnięcia łuku, więc od razu to czynimy. I teraz tak, co ja bym sobie zapisał? W sumie to nie zapisałbym sobie nic z tego, po prostu wezmę miecz i zacznę atakować. Wydaje mi się, że to będzie wystarczające. A zaraz ja mam łuk, nie miecz, faktycznie. Dobra, łuk też jest ok, tylko kogo ja chcę w pierwszej kolejności pokonać? Chyba tego... A, cholera, strzelającego w nas kolegę. Oczywiście, o ile zacznę trafiać w niego. Jeszcze troszkę potrzebujemy. On tam stoi w taki bardzo nieprzyjemny sposób, co mi trochę utrudnia życie. Okej, pokonaliśmy go, ale tu się nam wygenerował nowy przeciwnik. A nawet dwóch nowych przeciwników. Myślałem, że to jeden z takim odsłoniętą twarzą. I to mnie trochę zaskoczyło. Dobra, zgarniamy kostki. Mi się mniej podoba już. Bo jeszcze potrzebujemy trochę, ale to już niedużo. Całe szczęście ten rycerz zadaje swoim własnym ziomeczkom obrażenia. Dobra, rzucamy. Niech nam wypadnie dobra liczba i niech nam wypadną dobre bronie. Na pewno mamy miecz. Zgarniamy. Na pewno mamy tarczę z tego, co tu widziałem. Zobaczmy, co jeszcze możemy mieć. Potion. No, z chęcią wypijemy eliksir. I co? I sobie zaspinujemy sobie tą kartę i idziemy. Nie mamy łuku już, ale możemy zrobić trochę krzywdy po prostu wręcz. O kurde, on jest całkiem wytrzymały. Oczywiście tego nie walnę. Dobra. Pokonamy te mniejsze. O kurczę, on się kręci, jak Garen. Cholera jasna. To by mi się młot, szczerze mówiąc. Mogłem go spinować jednak, ale nie wiedziałem, że oni aż tak potężni się okażą. Dobra. Pokonamy tych, którzy są tutaj na dole. I teraz trzeba zrobić szybki unik. O, on się przewrócił, co prawda, więc to zawsze coś.
Musi kostka złapać wszystkie rzeczy do swojego wnętrza, do brzuszka. Znowu dwójeczka, super, to mnie bardzo cieszy. O, lanca. Lanca mnie dopiero cieszy. Patrzcie też, ile mam możliwości przypięcia tych dobrych rzeczy. Przypniemy to. Przypniemy. Czy mogę coś? Nie mogę. Muszę odpiąć to i sobie z chęcią to odepnę, bo tu mam dużo lepsze możliwości. Czy chcę to? Nie, no choćbym nie wiem co zrobił, to i tak tego nie dostanę, więc po prostu idę lancą cisnąć. Ona się źle, nie za dobrze się sprawdzi oczywiście na latających. <laughs> Tam dostał. Załadujemy atak i kręciołek nam powiedzmy, że wyszedł. W jakiejś części na pewno. Wolałbym się skupić na tym zaraz przed sobą. To nie jest najprostsza rzecz, jak widzicie. Oni są już trochę wytrzymali. Ale tak długo jak trzymamy ich blisko siebie nawzajem, to jeszcze przy okazji zadają obrażenia sami sobie. A to już jest akurat bardzo pozytywna rzecz, tak na przykład teraz. Tamten uniknięty. My trochę, co prawda, obrywamy w tej sytuacji, ale to nie jest takie obrywanie, które jakoś bardzo mnie martwi. No to jest daszował w nas. Cholera, naprawdę zostało obu na, zostawiliśmy obu na low. To akurat jest taka najgorsza kombinacja, jaka mogła być. Dobra, kostka musi po to ruszyć. Teraz niech wróci i rzucamy. Ale już się całkiem sprawnie, powiem, posługujemy tymi wszystkimi zdolnościami naszymi. Jest to całkiem przyjemne. Weźmiemy sobie leczonko, niech sobie tutaj chodzi. Weźmiemy sobie też to i użyjemy tej oto właśnie, tego naszego duszka. Tylko muszę, kurczę, ciężko mi jest wycelować. Chyba będzie tak dobrze, jak go rzucimy. Dobra, a my mamy w międzyczasie co? Mamy łuk, tak? No dobra, to łuk. Hop. Pokonany kolega. Tutaj się trochę poleczymy, będąc w tym dzwoneczku. Pokonany kolejny kolega. Oczywiście teraz tutaj są przeciwnicy jeszcze, których musimy wyeliminować. Tylko na razie chcę być w obrębie dzwonka. Dobra. I to powinno być wszystko? Czy może jeszcze się tam pojawią jacyś przeciwnicy? O cholera, jeszcze jest ten. Coś jeszcze oberwałem nagle. Więc coś z dystansu mnie w ogóle bije. Biegniemy sobie tutaj, bo tak naprawdę to mogliśmy zająć tą pozycję z góry już wcześniej. Coś, co mnie... To tak naprawdę mnie tutaj atakuje. Dobra, wejdę w ten dzwoneczek. Halo, halo. Lecz mnie, dzwonku, lecz. No bo nie mam już, mam jeszcze dwie strzały. A może chodzi o to, że po prostu tarcza się odbija. Jeśli tak, no dobra, to rzucimy kostkę po prostu. Czy mamy młot? Bo bardzo bym chciał młot. Nie mam, ale mamy tarczę.
Tarczę sobie zgarniemy i mamy znowu lance, więc no skorzystamy z dobroci tych naszych wzmacniających tokeny kostek. Weźmy sobie też to i to tyle. I to tyle. To mogę nawet tego nie brać. Pyk, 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 pyk w plecy tutaj kolegę. Od razu seryjka. No dobra, to z tarczą to już będzie trochę trudniej się pobawić. A tak długo jak go złapiemy na jakimś wykroku, patrzcie, jak on tam szarżuje. Nie jest zbyt zwinny z kolei. Więc szybko, szybko go można było pokonać. Coś tutaj... A, tam jest jeszcze kolega. Ja mam jedną strzałę mam. I to jest wszystko, co ja mogę mu zrobić, jak on jest na takim tym. Ja muszę kolejny łuk znaleźć. Mogę go oczywiście rozwalić mu. Bardzo mi się teraz przydał łuk. Ale nie mam łuku. Uhuhu, no to jest problem. Dobra, pilnujemy to. Użyjemy sobie... A, ja miałem full HP w sumie. No nieważne. Weźmiemy sobie też ten mieczyk, no ale ten mieczyk mi nic nie daje tak naprawdę. Dobra, i tyle. I gramy. Musimy trochę kryształków nagenerować z niego. One tak nie bardzo spadają jak mają. A zaraz, no chyba mogę podejść jednak. Mogę? Nie, no patrzę po tych książkach i się zastanawiam. Bo ciężko mi będzie wygenerować te kryształki, zgarnąć, jeżeli one są tam na podwyższeniu. Zastanawiam się, czy kostka jest w stanie... O, ona nawet tam skoczyła bez problemu. Okej, a fuck, chciałem zaskakiwać, ale się nie udało. Zeskok jest niestety dosyć taki ciężki, robi wrażenie, jakby to nie było zbyt łatwe do zrobienia przez event. Dobra, kostko, leć tam po to. Ja ci jeszcze nageneruję dodatkowych trochę. Super. To rzucamy i miejmy nadzieję, że teraz jest łuk. Widzę łuk. To zgarniemy sobie łuczek. Zgarniemy sobie tarczę dodatkowo. Tyle potrzebujemy. Tyle potrzebujemy, żeby pokonać kolegę tutaj. O, muszę trafiać niestety. Znaczy, to nie jest niestety, że trafiam, ale niestety czasami mi nie wychodzi. To był nasz ostatni przeciwnik, więc dobrze, że w sumie to jakbyśmy do tej walki wyszli bez łuku, to my nie jesteśmy w stanie wygrać, jak teraz nad tym myślę. Czyli choćby nie wiem co, nie możemy się poświęcić łuku nigdy. To straszne. Chyba, że tam się dało jakoś przejść, ale ja nawet nie wiem jak. A, no tam, teraz jak się odsłoni, to spoko, ale wcześniej tego odsłonięcia nie było, więc byśmy byli tutaj zatrzymani na wieki. Co jest lekkim problemem jednak. To się świeciło przez chwilę, to się po prostu światło odbija, okej. No dobra, chodźmy więc do góry. No i... A, tutaj możemy teraz zeskoczyć. Okej, i mamy... Co to jest? A to jest połowa portretu Duke'a. Kurczę, jak połączymy ją z drugą, to powinna nam coś powiedzieć więcej na temat przeszłości, ale to wciąż jest tylko połowa. Nie możemy tu zeskoczyć? Mogę na pewno skoczyć tu.
To no może już na ziemię dam radę. Dam, nawet sobie nie zrobię krzywdy z tego tytułu. No ale okej, zgarnęliśmy połówkę, to jest zawsze coś. Wątpię, żeby w tym miejscu było więcej. Więc teraz po prostu trzeba się udać już do samego naszego zleceniodawcy. A on chyba żył tu. Jeśli się znowuż nie mylę. O! Uuu, nasz stary znajomy się pojawił. No ale co, no przecież działamy tak, jak się umawialiśmy, więc...
You're burning daylight, even. And I don't think
No przepraszam bardzo, kolego, ale robimy to, co należy do nas. Mamy umowę.
Indeed we do. But you'd better hurry. The boy is growing cold in here.
Żeby zakończyć wojnę, to trzeba trochę czasu poświęcić jednak Shadowmanie.
Let's hope it's time young Even.
No nic. On nas sobie może pośpieszyć, ale my i tak robimy wszystko, co możemy najszybciej jak się da. A tak jak to powiedziała Even, zakończenie wojny to nie jest... Zaraz, to nie jest 5 sekund roboty. Duke jest tam, tak? Tak. I tutaj powinniśmy niedługo się spotkać z naszym kolegą. Znaczy kolegą, nie wiem, czy on by nas nazwał kolegą, ale my go nazwiemy kolegą. Łamiąc zasady etykiety. Oj, zacięliśmy się tutaj na sekundkę, ale tylko na sekundkę, idziemy dalej. No dobra, halo, halo, mamy połowę obrazu.
Oh, is that what I think it is? Yes, yes, this is the piece! And don't I look dashing? It was my pre-wig I but
Podoba mi się, jak pokazywana jest cały czas Even, bo nie ma animacji dla Duke'a przyglądającego się obrazowi.
we're all sitting in his lap. But that means Daddy loved us all equally?
O, tragedia, prawda? To jest dopiero tragedia. Obiecałeś, że przekażesz mi coś, jeżeli pomogę, i byśmy teraz chcieli to uzyskać.
Ah, well, I suppose I did, even if the painting was a disappointment.
No to już nie nasza wina, jakby nie patrzeć.
Here, have this worthless thing, worth a fortune to a commoner like you, and I'll hardly notice its absence. And don't let anyone say the nobility isn't as kind as it is cake-filled.
No, cieszymy się, że mogliśmy służyć.
Memento of the Duke in her hands. Even
Proszę bardzo. A to cały portret dostaliśmy. Znaczy no, oni są faktycznie wszyscy trzymani, ale poniekąd on jest najbliżej, że tak powiem. Ja bym się upierał tutaj jednak przy tym, że on był najbardziej kochany.
Was one step closer to being able to trigger Nishka's memories of that fateful night.
Teraz pytanie, bo tutaj była jeszcze jedna kostkowa arena, znaczy arena, no jeszcze jedno miejsce do rzucenia kostką. I się zastanawiam, czy nie bylibyśmy w stanie teraz tego striggerować jakoś. Ale właśnie, pytanie brzmi, gdzie to było? Teraz tego nie widzę. A jestem przekonany, że to widziałem.
No tak, tam jest Wildcard Hill. I wszystko świetnie, tylko że ono nas tutaj nie przepuści, nie?
I guess
No nie masz pojęcia, jak wiele zasad Duke ustanowił, jeżeli chodzi o ten Battlefield. Ale tak, to jest eskorta. Ja tu po prostu zostanę. Na razie. Nie ma potrzeby mnie nigdzie eskortować. Ja będę chciał po prostu przekroczyć teraz te tereny i iść sobie dalej. Więc rozejrzyjmy się dobrze w tym miejscu, czy na pewno nie ma tutaj gdzieś możliwości rzucenia kostką znowu, bo może jest, a po prostu... No ja byłem przekonany, że widziałem takie miejsce, a teraz choćby nie wiem co, nie mogę go zlokalizować. A może po prostu to stare miejsce znowu się zaświeci? Nie, no ono jest wyciemnione. Więc to chyba jednak nie to. Będziemy musieli zająć się poszukiwaniami tego miejsca tak naprawdę. Ale póki co, moi drodzy, ja wam ślicznie podziękuję za to, że byliście dzisiaj ze mną i że razem oglądaliśmy przygody Even w Lost in Random. Zapraszam was na kolejny odcinek. Zapraszam też do lajkowania i komentowania tego, co myślicie o tej serii. Bardzo z chęcią to usłyszę i przeczytam. A również zapraszam was także do subskrypcji kanału. My widzimy się natomiast bardzo niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Hej!